Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainie zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wjedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainie zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wjedzie biały węgorz. Ja pierdole, ale mam zjazd, Nie chwytam gwiazd, jak kłoda leże. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, W głowie dziury jak ulica przed twoją chatą. Rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie, Zejście jeszcze nie wiegacie. Bracie kurwa ryj mi krzywi, W głowie burdel jak w TV. Nie widzi taki stan, Brak towaru, w myślach mam, Radę dam albo nie dam, Wszystko kurwa z chaty sprzedam. W sumie mam już przejebane, Wszystko jednak jak sprzedane. Ja pierdolę, same długi, Kinol jak u Tabalugi. Dzień drugi bez walenia, Gdzie jest wjazd, biała chemia, jeszcze tak wykańcza, jakby w chuja dziabła cię szarańcza. Chemia partii, chcę narty do dealera, a nie w Alpy. Orzesz kurwa, chyba fiknę, jak w nocy nic nie wrzyknę. Tak bardzo chcę dotyka gwiazd, a nic chcę, bo mam total kurwa mega rzesze, a Marcinie smoka wesie. Masz hajsy, ci to zalegam, no to chuj, dziś jutro biegam. Chcę mieć kopa jak pantera, w krychy nie ma u dealera, już nie, na pewno nie, chyba śmierć rozkłada mnie, nic nie przeknę, mraź stresie, kurwa masz, ile jeszcze brezrwał ten stan, śniwi mnie koksowany, her gram, tadlach smaku, chcę się włożyć w Cadillacu, myślasz, bo znajdę biegam, lecz każdemu co zalega, opada opcja, pożyczki, bo jak nożyczki. Syf jak na Discovery, chcę wystrzelić jak z giwery, chcę hery i inne bajery, w nosie pustka, słychać szmery. Masz numer do Gargamela, może u niego w kotle jest hera, wiem, głupoty pierdolę, ale nie ma nic na stole, a w kieszeni jebana pustka, przydałaby się towka szoska, albo chociaż jaka czworka, i Jak szkolka ja, w środku maja do usza śpiewa Kaja, to są jaja. No nie wierzę, wygięty leżę jak zdechę wierzę, gorzadka w kurwie się nasila, bo chata jak duka ferkia, jak dżiga, pimiento lomi, leży kurwa rozpalomi, hej Johnny, leżą posypać i na lecie, jak kroli brykać, ale Justin, usycham jak wyrwany, tylko jedno w głowie mam, Koksu 5 gram, odlecieć sam W krainie zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wjedzie biały węgorz.